Cześć! Po miesiącu, odkąd wróciłam na etat, jestem sama w domu. <laughs> I nie wiem, za co mam się zabrać. Dlatego pomyślałam, że skoro już jestem sama w domu, to zapraszam Was do spędzenia dnia ze mną i będę Wam mogła na spokojnie opowiedzieć, co się działo, co czytałam, jak wygląda teraz moje życie, bo jest inaczej. <laughs> No, więc tak. Będę pewnie sprzątać i robić różne inne rzeczy, ale może nagram jeszcze jakiś odcinek dodatkowy i zobaczymy, zobaczymy. Jedyne co, to muszę odłożyć telefon i tablet jak najdalej od siebie, bo ostatnio zamiast czytać, zamiast oglądać seriale, zamiast czytać komiksy, to przeglądam Vinted. <laughs> I to nawet nie o to chodzi, że kupuję, bo to, co miałam kupić, to już kupiłam, ale siedzę, scrolluję i dodaję do ulubionych i tak po prostu zamieniłam Instagram na Vinted i to jest straszne. Śmieję się, że w każdym momencie swojego życia muszę mieć coś, co mi zabiera czas i jest totalnie nieproduktywne. Najbardziej produktywne to chyba jednak było e, czytanie książek i komiksów, bo jednak coś mi to dawało. E, natomiast takie bezsensowne przeglądanie Instagrama i bezsensowne przeglądanie Vinted, no to jednak chyba się mija z celem. Przedwczoraj obchodziliśmy trzecie urodziny mojego syna starszego i to już jest posprzątane. Patrzcie, kosmonauta wisi za głowę. <laughs> No i tak, a tu Ziemia spotkała się z asteroidą. <laughs> Tam kicinek goni ogon.
O, może chwila przerwy na kicinka. Kć, dawaj tego kota. Dawaj go. Kawę sobie zrobię, dobra? Zaraz będzie bzyczeć. Yy, I tak. Jak tam w ogóle zmiana czasu u was? Bo ja wam opowiem, jak tam zmiana czasu. I fokus powinno złapać. Jak tam zmiana czasu u mnie? Powiem wam, że mój syn... No biegaj, biegaj. Przynajmniej coś się będzie działo. Cześć. Mój syn wstał dzisiaj wesoło o piątej, bo już postanowił się wyspać. Więc... Jestem trochę śpiąca. Zrobię sobie drugą kawę i, i idę coś robić. Zobaczymy co. <laughs> Na razie. Trzy godziny sprzątania później. <laughs> W ogóle nie widać, żeby było cokolwiek posprzątane. To chyba tylko ja tak umiem. Ech, i wiecie co? Chyba pójdę spać, żeby, nie wiem, wrócić jakoś do żywych. Ale podczas tego sprzątania słucham sobie Studni Wstąpienia, czyli drugiej części z Mgły Zrodzonego. To, to jest, to jest trylogia, chyba ona się jakoś nazywa, ale w każdym razie Brandon Sanderson. I powiem Wam, że to jest takie fajne. Tylko audiobook tak bardzo mi nie <laughs> pasuje, ale słucham na przyspieszeniu półtora i wtedy troszkę ten audiobook jakby łatwiej mi jest strawić, bo nie do końca odpowiada mi tembr głosu, jaki nadaje lektor poszczególnym bohaterom. Jakby ja bym to przeczytała inaczej i wtedy oni też w moim mniemaniu byliby troszkę inni. Mogę Wam w ogóle poopowiadać o, o tym, jakie wrażenie wywarł na mnie Z mgły zrodzony, bo myślę, że jest to jedna z lepszych książek, które przeczytałam w tym miesiącu i podoba mi się tam to, jakie proporcje wszystkiego <laughs> są w tej książce, znaczy jaka ona jest wyważona. Bohaterowie mają odpowiednią dozę psychologii w sobie, mają odpowiednią dozę przeszłości, która jakoś na nich wpływa. I podoba mi się też to, jak dwutorowo jest prowadzona narracja, to znaczy jedna rzecz to jest to, co dzieje się z bohaterami, poszczególnymi bohaterami. Mamy tutaj takie krótkie rozdziały, gdzie zmienia nam się po prostu główny bohater, który, z którego perspektywy widzimy te zdarzenia. Pomimo tego, że bohater jest trzecioosobowy, to i tak raz widzimy to, co się dzieje z perspektywy Kelsiera, raz z perspektywy Win, no i tam poszczególnych innych bohaterów. I to jest jedna rzecz. A druga rzecz to są nagłówki każdego z rozdziałów, znaczy nagłówki, takie kilka słów na samym początku i one są pisane przez kogoś innego, my nie wiemy kogo, ale dotyczą one jakby zamierzchłej przeszłości i to nam daje takie tło, ale nie do końca wiemy jakie. To znaczy dowiadujemy się pewnych rzeczy, tego, co doprowadziło do tego, że świat wygląda tak, jak wygląda, ale jednak są to takie wyrywkowe i yy, wyrywkowe sprawy i do samego końca praktycznie nie wiadomo, co my właściwie czytamy. I to jest super, super. I podoba mi się też to, że ta książka jest rozciągnięta w czasie. To znaczy, że to nie wszystko się dzieje po prostu w sekundę, tylko że ci bohaterowie troszeczkę czasu, to miesiące idzie, potrzebują na to, żeby się pewne rzeczy zadziały, ale pomimo tego nie dłuży mi się to, bo w Dłoni Cesarza mi się to dłużyło. Natomiast tutaj widzę, że jest to proces i on trwa, ale jakby to pasuje tutaj. Powiem Wam trochę o świecie z Mgły Zrodzonego, który też mi się podoba, dlatego że mamy imperium, tak zwane ostatnie imperium, którym włada ostatni imperator, który żyje od tysiąca lat i który tysiąc lat temu zjednoczył jakby wszystkie te ziemie i jest despotą. No i mamy dosyć duże rozwarstwienie społeczne, to znaczy mamy arystokrację, która ma pewne moce, tak zwane alomantyczne moce, posługują się alomancją, o niej zaraz powiem. I mamy ska, którzy są po prostu taką najbiedniejszą warstwą i którzy właściwie należą do imperatora. On ich wypożycza szlachcie czy tam arystokracji i oni po prostu mają ich za robotników. No i jeżeli chodzi o system magiczny, czyli o tą alomancję, to jest nadawanie sobie jakichś takich szczególnych zdolności przy pomocy spalania metali. Czyli alomanci połykają jakiś metal i mogą go spalać w żołądku, nie wiem w jaki sposób, w jakiś tam. I on im daje jakieś tam moce. Na przykład jedno pomaga odpychać się albo przyciągać do metali innych. Czyli na przykład, żeby wyskoczyć w górę wysoko, to można rzucić na ziemię monetę i się od niej odepchnąć. Inne pozwalają wpływać na emocje ludzi. Jeszcze inne pomagają śledzić metale albo kryć to, że sami spalają te metale. I ten system magiczny bardzo mi się podoba, bo jest on dosyć dobrze, dosyć dokładnie wytłumaczony, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, mamy tam dużo jakby praw natury, które wpływają na to, w jaki sposób korzystamy z tej alomancji. To znaczy, że wiecie, prawa fizyki działają y, albo też ograniczenia naszego ciała i to wszystko się tam tak spina i, i autor opisuje nam metody działania tego, tej alomancji, że nie jest to coś takiego, że a, zrobię pstryk i po prostu działa, dzieje się magia, <laughs> tylko faktycznie mamy to tutaj dosyć mocno zakotwiczone w prawdziwej mechanice, fizyce i biologii. To, co jeszcze mi się podoba, to podejście do religii. Mamy tutaj jednego z bohaterów, Sazeda, który jest opiekunem, czyli w takich metalowych, jak się nazywa, biżuterii metalowej, czyli w jakichś bransoletkach czy pierścieniach może magazynować różne rzeczy, na przykład może magazynować wiedzę. I on akurat, ten Sazed, yy, zajmuje się religią, to znaczy du- dużo innych wiadomości ma tu zmagazynowanych, że może z nich ka- w każdej chwili skorzystać, ale jego takim konikiem jest religia i zna jakieś sto dwadzieścia religii, które były mm, wyznawane w tym imperium, zanim ostatni imperator je wszystkie wytępił, bo teraz jest jakby jedna religia, która czci ostatniego imperatora jako jakby prawie bóstwo, więc nieśmiertelnego jakby takiego, wiecie, który ma, który jest cząstką Boga, o, coś w tym stylu. I ten Sazed ma świetne podejście do tej religii, bo on chodzi i mówi różnym bohaterom, że o, do ciebie pasowałaby taka religia i tak opowiada. I ja tak mówię, kurde, to jest fajna rzecz. Bo na przykład mamy osobę, która jest melancholikiem i do niej bardziej by przemawiała taka filozoficzna religia, a jeżeli mamy takiego sangwinika, to myślę, że bardziej przemawiałaby do niego religia, która jednak opiera się na tym, że to, co nad nami jest, to nie stoi z biczem, tylko na przykład lubi być naszym przyjacielem i, i żebyśmy wszyscy byli szczęśliwi. <laughs> Co nie? I to jest super podejście. To zmienia spojrzenie na świat trochę. I bardzo, bardzo mi się to podoba, jak, jak, jak podeszli do tego w tej książce. Kolejna sprawa to to, że jest to zamknięta historia, to znaczy ona się kończy pewnym wydarzeniem i właściwie mogłoby nie być kontynuacji, tylko mogłoby być i żyli dalej długo i szczęśliwie. I oczywiście wiadomo, że nikt dalej długo i szczęśliwie nie żyje, tylko problemy się piętrzą, ale zostajemy z takim otwartym <laughs> zakończeniem, z takim właśnie półzamkniętym, bym powiedziała, zakończeniem. A teraz czytam drugą część, Studnię Wstąpienia, i okazuje się, że jeszcze dużo rzeczy się tutaj może wydarzyć i że dało się to zrobić tak, że to nie jest na siłę ciągnięte, tylko pewne wątki się skończyły, a pewne wręcz się otwarły. I co ciekawe, w dalszym ciągu mamy takie dwutorowe prowadzenie tej akcji, czyli to, co się dzieje współcześnie i te zapiski, które tak bardzo podobały mi się w pierwszej części, zapiski czyjeś sprzed panowania jeszcze imperatora ostatniego. I super to jest. Lubię, lubię. <laughs> Lubię, jak mi mówią o tym, co się działo długo, długo wcześniej i co było po prostu początkiem tych wszystkich wydarzeń, które się zadziały. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. I naprawdę wydaje mi się, że tutaj jest dużo polityki, dużo filozofii i dużo psychologii, dużo przemian w bohaterach, jakie zachodzą, a do tego ta ciekawa mechanika, jeżeli chodzi o ym, magię, ale też takie stopniowe odkrywanie świata dzięki na przykład właśnie Sazedowi i jego y, tym metalomyślą, czy jak to się nazywają te, te, te metale, które y, mogą magazynować wiedzę. Super, naprawdę. Jestem w połowie drugiej części, no nie wiem czy w połowie, ale bardzo mi się to podoba wszystko. Wiecie, co jest jeszcze fajne? Że nie ma jakiegoś przesadzonego romansu albo jakiegoś takiego niedorobionego romansu, bo jeżeli chodzi o książki fantastyczne, to albo idziemy w ten romans i to już jest taka młodzieżówka i oni się zachowują debilnie <laughs> i, i naprawdę naiwna jest taka miłość, albo taka, że o, kocham cię, ale nie mogę z tobą być, albo z drugiej strony mm, jest dużo rzeczy, które się dzieją, takie magiczne rzeczy, wojskowe rzeczy, a tej miłości właśnie nie ma, że są jacyś gdzieś bohaterowie, którzy mają się ku sobie, ale, ale jest to tak po macoszemu traktowane i mi zawsze brakuje takiej równowagi, żeby jednak był ten związek, mówiło się o nim, ale nie był on ani na pierwszym planie, ani gdzieś tak, że mi brakuje czegoś. I tu uważam, że jest to wszystko bardzo wyważone. No. Jeżeli miałabym opisać tą książkę w po prostu kilku słowach, to powiedziałabym, że ma ona wyśmienicie wyważone proporcje wszystkiego. <laughs> Polecam, naprawdę. Super. Super. W tym miesiącu nie przeczytałam zbyt wielu książek, bo jest to pierwszy miesiąc, w którym w ogóle yy, jakby zaczęłam nową pracę i jeżeli chodzi o to, jak wygląda moje życie obecnie, to pff, bardzo szybko mi mija czas. Yy, tak jak mówiłam, jest, to dzisiaj jest mój pierwszy dzień po miesiącu, kiedy ja jestem sama w domu, bo dzieci są w żłobku, a mąż jest w pracy, ja mam po prostu urlop. Wcześniej myślałam, że o nie, poślę te dzieci do żłobka, jestem złą matką, bo już jedną taką sytuację miałam w tym miesiącu, na początku i zostałam z nimi w domu. I to był błąd, bo ani ja nie odpoczęłam, ani nie było posprzątane, ani nic. I tylko frustrację miałam większą i zamiast spędzać z nimi miło czas, to wszyscy byli napięci. <laughs> No więc dzisiaj mam czas na to, żeby sobie ponadrabiać różne rzeczy, żeby sobie zrobić takie trywialne po prostu rzeczy jak paznokcie. <laughs> I, i żeby po prostu naładować baterię, żeby mieć więcej cierpliwości do dzieci i do życia ogólnie. <laughs> Jeżeli chodzi o pracę, to jestem super zadowolona. Nie jest związana w żaden sposób z, z książkami, ale ja w pracy odpoczywam psychicznie, bo potrzebuję się tam skupić I mam to, mam te jakby warunki y, potrzebne do skupienia, czyli jakby mam dużo roboty, mam co robić, nie nudzę się, cały czas coś robię, ale y, w ciszy i spokoju. Po trzech latach z dziećmi, gdzie każda minuta jest nieprzewidywalna, to naprawdę psychicznie odpoczywam. Jeżeli chodzi o księgarkę, no to staram się, żeby te odcinki były raz na tydzień. Czasem wychodzi mi to bardziej spontanicznie, czasem bardziej przemyślanie, ale jestem. I chciałam też powiedzieć, że te czwartki o godzinie dziewiętnastej, jak leci odcinek, to ja jestem fizycznie przy komputerze, czy tam przy telefonie i jestem na czacie, więc jeżeli chcielibyście ze mną porozmawiać, to ja na premierach jestem, czekam na Was, czekam na Wasze pytania i cokolwiek tam. No i teraz właśnie są premiery po to, żebyśmy mogli mieć ten czat, po to, żebym mogła się z Wami jakby spotkać <laughs> wirtualnie i ja, ja zawsze jestem, ale też nie umiem tego zrobić tak, żeby podczas tej premiery jakość wideo była w porządku. Ona później jest w porządku, ale podczas premiery to wygląda, jakbym to po prostu nadawała na żywo z kamerki internetowej o średniej jakości, więc nie, nie wiem, nie wiem, nie umiem tego <laughs> przeskoczyć, ale jeżeli chcielibyście się ze mną spotkać, znaczy jakby wiecie, wirtualnie i pogadać, to, to zawsze jestem. Będę na targach książki, na śląskich targach książki będę, bo mam niedaleko, więc szkoda by było nie być, ale nie byłam na targach książki w Krakowie. Odpuściłam sobie, o ja się poplułam aż. <laughs> Odpuściłam sobie, dlatego że mm, no za dużo już było wszystkiego. Ja w tym miesiącu byłam na trzydziestce, organizowałam trzecią urodzinę mojego syna i na jeszcze jednych urodzinach byłam i po prostu jest tyle, teraz jest Wszystkich Świętych, więc jest tyle rzeczy się dzieje w tym miesiącu i plus ta nowa praca, no, ale e, możecie się zapytać, no dobra, ale kiedy ty czytasz te książki? No tak jak mówię, czytałam mniej, ale to chyba ze względu na to, że nowa praca i że w domu zasypiam z dziećmi. <laughs> Przychodzimy z mężem do domu koło piątej i po dzieci, i dzieci idą spać koło siódmej czy ósmej, więc jakby to są dwie godziny, kiedy my możemy z nimi być i właściwie zasypiam ja z nimi. <laughs> Chyba mi się dwa razy zdarzyło, że nie spałam razem z, z, z dziećmi, nie zasnęłam. No i tak. I nie mam kiedy czytać w takim razie, ale czytam w drodze do pracy i w drodze z pracy, bo jeżdżę z mężem, on kieruje i ja sobie wtedy albo słucham audiobooka, albo sobie czytam. Ja mam chorobę lokomocyjną, ale okazało się, że jeżeli dam w e-booku bardzo tak powiększę literki i czytam, tak trzymam telefon i patrzę w niego tak, żeby w ogóle gdzieś naokoło nie patrzeć, to mój błędnik daje radę i nie chce, nie, nie robi mi się niedobrze. <laughs> Więc czytam, tym bardziej, że jak rano jedziemy w korkach, to faktycznie No nie ma takich aż przeciążeń, ale jak już wyjeżdżamy z tego korka, to już muszę wyłączyć i albo audiobooka, albo w ogóle, bo wtedy jak wchodzę w zakręty, to jakby mój błędnik też wchodzi w zakręty ostre. <laughs> No i nie udało mi się nagrać żadnych jeszcze rozmów z BookTube'em, ale myślę, że wszystko jest na dobrej drodze, bo już teraz te weekendy mi się trochę odblokują, już wszystkie urodziny zaliczone, potem już tylko święta, więc mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że, że to jakoś, wiecie, poleci. Odpuściłam Instagram, ale to tak totalnie odpuściłam Instagram i jakieś tam lekkie wyrzuty sumienia może jeszcze trochę mam, ale stwierdziłam, że nie, nie da się zrobić wszystkiego i jeżeli chcę zostać na tym YouTubie, chcę mieć z wami kontakt, bo chcę, to, to nie da się wszystkiego zrobić. Więc jakby na Instagramie mnie już nie ma, może tam gdzieś będę, nie wiem, wrzucać kiedyś informacje. Na razie nie, ten miesiąc był intensywny, więc na razie nie, ale, e, ale też wiecie, nie muszę się zmuszać do tego, żeby robić jakieś reelsy czy coś. Ja nawet przestałam oglądać, bo to też mnie pochłaniało, czas zabierało, <laughs> aczkolwiek tak jak mówiłam, przeglądam Vinted i dodaję sobie tam do ulubionych. <laughs> No i tyle. Co Wam mogę jeszcze opowiedzieć? Że będę dalej... Aha, paznokcie sobie będę robić. Taki dzień, widzicie. No jest godzina w pół do dwunastej. Pójdę sobie to może zmontować. To był taki vlog, widzicie, czytam, czytam tego, e, tą studnię wstąpienia. Naprawdę mi się to podoba. Kurde. No, druga część i tak, tak się tu fajnie dzieje. Jest trochę akcji, na przykład Win jest paranoiczką, ale nie aż tak. No kurczę, wszystko, nawet jeżeli ktoś ma jakąś cechę, która jest uwydatniona, to ona nie jest aż tak uwydatniona, żeby przewracała oczami, że a, zaś ta osoba robi to i to. To jest naprawdę super wyważone. Dobra, idę wywiesić drugie pranie, bo się chyba skończyło. <laughs> Zmywarę załadować. <laughs> I wiecie, no nic ekscytującego, ale podczas tych czynności będę sobie słuchać audiobooka, więc to tak jakbym siedziała i czytała. Aczkolwiek chyba potem pójdę się jeszcze przespać. <laughs> Jakie moje życie jest ekscytujące! <laughs> E, spoko. Tak też trzeba żyć, co nie? No.
Cześć, chciałam zakończyć ten odcinek, bo okazało się, że oczywiście no nie dałam rady zrobić dnia ze mną, bo później to sobie zasnęłam, a potem to już poszłam do dzieci, no i w ogóle i bez sensu i tak, <laughs> tak wygląda moje życie. E, I ludzie idą z pracy i ja się tutaj stresuję teraz.
No i dobra. No ale pomyślałam, że opowiem Wam chociaż o tym z mgły zrodzonym, bo czytam. E, dzisiaj jest środa, zaczęłam ten odcinek w poniedziałek. <laughs> Wiadomo, wczoraj Wszystkich Świętych, no to w ogóle absolutnie nie było czasu na nic. No ale dobra, yy, z mgły zrodzony. Jestem w trzech czwartych studni wstąpienia i tak jak mówiłam Wam wcześniej, że nie ma tam tego romansu i w ogóle ten, no to trochę jest yy, jednak, trochę, znaczy nie ma tam różnych dziwnych rzeczy związanych z romansem, ale no okazuje się, że jednak trochę jest rzeczy typowych dla drugich części, ale, ale myślę, ufam na tyle autorowi, że wydaje mi się, że zaraz się zakończy ta sprawa i, i będzie już dobrze, bo wydaje mi się, że on to naprawdę ma wszystko tak wyważone, że no nie pójdzie w to. Miejmy nadzieję. No i naprawdę podoba mi się ta druga część. Myślę, że Brandon Sanderson będzie jednym z moich ulubionych autorów, chociaż tak długo się wzbraniałam, ale naprawdę te książ- te książki mi się podobają. No jedyne co, no to ten audiobook, ale znalazłam na to sposób. Szczyt, słucham na przyspieszeniu dużym. No i dobra, na dzisiaj to wszystko. Mam jeszcze jedno ogłoszenie parafialne, to znaczy nie będzie mnie dzisiaj na żywo w odcinku i tak.